Z ambitnych planów nie zrezygnowaliśmy w czasie epidemii. Rząd konsekwentnie realizuje duże zamierzenia infrastrukturalne. Właśnie dzięki temu Łódź będzie miała zamkniętą obwodnicę dzięki wybudowaniu S czternaście. Jesteśmy w trakcie przebudowy autostrady A jeden od Piotrkowa Trybunalskiego do granic z województwem śląskim. Jedną z największych inwestycji w Polsce jest tunel średnicowy pod Łodzią, nazywany Małym Metrem. Realizując te wielkie inwestycje i dotrzymując słowa, nie zapominamy o mniejszych, ale jakże ważnych potrzebach. Stąd też niemalże miliardowe wsparcie na inwestycje w samorządach województwa łódzkiego.
Miasto Lututów dziewięćset tysięcy złotych. Przebudowa i rozbudowa oczyszczalni ścieków.
Miasto Sieradz, dwa projekty. Pierwszy projekt ochrona przeciwpowodziowa Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, kwota dofinansowania dwa miliony. Drugi projekt Centrum Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego, kwota pięć milionów dwieście tysięcy złotych.
Gmina Świnice Warckie, jeden milion złotych. Projekt ma na celu poprawę dostępności komunikacyjnej do żłobka i przedszkola poprzez przebudowę ciągu ulic Zielonej i Jana Pawła drugiego.
Gmina Dmosin pięćset tysięcy złotych. Przeznaczone na adaptację budynku na cele przedszkola.
Gmina Skierniewice milion złotych. Projekt dotyczący modernizacji stacji w Józefatowie oraz przydomowe oczyszczalnie ścieków.
Gmina Koluszki milion złotych. Rozbudowa szkoły podstawowej numer dwa w Koluszkach i pierwszego liceum ogólnokształcącego w Koluszkach.
Powiat łowicki, blisko osiem milionów złotych, yy, przebudowa mostu yy, w Kąpinie oraz drogi powiatowej, inwestycja w postaci kupna rezonansu magnetycznego oraz aparatu U S G do łowickiego szpitala.
Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych to rozwój naszych małych ojczyzn w województwie łódzkim.